Cześć. Jesteśmy ja, Mateusz Burdzy z Kamilem Strumińskim na siłowni u naszego serdecznego kolegi Maćka Ropiaka. Olsztyn, ulica Berlinga 2A.
2A.
Siłownia otworzona od 2 września, od 3-4 dni. Przyjechaliśmy do kolegi stestować tą siłkę. Skończyliśmy trening, ja robiłem plecy. Siłownia, powiem jednym słowem, wymiata. Patrząc pod kątem zawodnika, tak jak dla mnie, jest tu wszystko, co trzeba. Oprócz tego, że robiłem plecy, to przed treningiem testowałem inne maszyny na klatkę, na nogi, wszystkie wyciągi. Także jest miazga. Szczególne wrażenie robią na mnie przyrządy na nogi, bowiem są dwie suwnice. Jest suwnica taka standardowa pod kątem 45 stopni, jest suwnica pionowa, gdzie się kładziemy, leżymy na plecach i wciskamy pionowo. Są hak przysiady, jest squat rack, oczywiście tradycyjna maszyna do wyprostów, maszyna na łydki, na mięśnie dwugłowe, co jest rzadko spotykane na wielu siłowniach. Są dwie maszyny, bo jest ta standardowa do uginania leżąc, ale jest też stojąc, gdzie można robić jednonóż. Powiem tak, oprócz tego, że jest wiele maszyn, to co najważniejsze, one są świetne jakościowo. To co brakuje wielu siłowniom. Mają jakiś taki półsprzęt, tutaj nie ma lipy. Maszyny są, jeśli się nie mylę, marki Sevim. Świetnie chodzą naprawdę. Nie ma jakichś zatrzymań w połowie ruchu, jakichś za krótkich, jakiegoś problemu, że jest za krótka linka, że jakaś maszyna pod złym kątem idzie. Wszystko jest pięknie wyregulowane, naprawdę mówię obiektywnie, nie dlatego, że Maciek to koleżka, ale siłownia jest miazga. Gdybym mógł, to bym się tu przeprowadził i szykował się do zawodów.
Moglibyśmy przypomnieć również, że bardzo dobre są maszyny na brzuch, które świetnie spełniają swoją rolę.
Tak, na brzuch. Ale to chyba Sylwek zrobił parę zdjęć, jak robiłem. Są takie innowacyjne maszyny. Ja przyznam się szczerze, że jest jedna maszyna, którą pierwszy raz widziałem w życiu, a trochę siłowni już zwiedziłem.
Możemy również dodać, że ciekawe są maszyny również na plecy.
No na plecy to właśnie akurat miałem przyjemność robić, także na plecy <laughs> jest taka sprawa, że chyba na czworoboczne, na kaptury można robić w trzech różnych miejscach, co jest rzadko spotykane. A i zapomniałem dodać, że jest specjalna platforma na martwy ciąg, co jest dosłownie mega rzadkością.
Rzadkością.
Też chyba bodajże jedną siłownię taką widziałem, gdzie jest platforma na ciąg.
Mamy bardzo również fajną maszynę na bicepsy Gdzie możemy robić chwyt młotkowy, jest ona za mną, oraz nad chwytem, pod chwytem, także serdecznie polecam. Ja robiłem sobie dzisiaj ogólną
Podłączone Wi-Fi, jak ktoś lubi taki bajer, telewizorek, także jak komuś te cardio doskwiera, to może sobie obejrzeć jakiś film czy coś.
telewizor, możemy obejrzeć kanał, żeby nam się nie nudziło.
Powiem tak, dla zawodnika jest miazga i dla kogoś, kto ćwiczy rekreacyjnie, także jest bardzo dobrze, ale mówię, jeżeli komuś naprawdę zależy na rozwoju sylwetki, takim nawet nie pod kątem zawodów, ale dla siebie, to ta siłownia jest odpowiednim miejscem.
Czy odchudzaniu, czy bycia po prostu fit i zdrowym. Polecamy.
Jak ktoś, mówię, dysponuje dużą siłą i nie lubi być ograniczony, to hantle są 60 kg, także też rzadko spotykane to jest, muszę się przyznać, bo jest wiele siłowni, gdzie jest na przykład do 40 kg, także mi to osobiście przeszkadza, tu jest 60 kg, także mało jest chłopaków, co potrzebuje więcej ciężarów. Także dzięki Wam, dziękujemy Maćkowi, że nas zaprosił. Ja się czuję bardzo mile, że tu mogłem przyjechać i tą siłownię zwiedzić i zrobić trening. Na pewno będę się starał tu często wpadać. Siłownia jest naprawdę pierwsza klasa. Także myślę, że jeszcze wpadnę tutaj jakoś bezpośrednio przed zawodami, jak już będę w dobrej formie. Także jeszcze jakiś filmik czy tam zdjęcia się nakręcą.
Polecamy siłownię Olimpię.
Olsztyn, ulica Berlinga 2A.
Witam Was wszystkich, nazywam się Maciej Ropiak, jestem właścicielem nowo otwartego klubu w Olsztynie na ulicy Berlinga 2, który nazywa się Olimpia. Cóż, spełniłem swoje marzenie. Otworzyłem klub, o którym zawsze marzyłem. Jest to klub, w którym śmiało będzie mógł zrobić trening człowiek, który rozpoczyna swoją przygodę z tym sportem, jak i dobry zawodnik, który oczekuje dobrego sprzętu. Starałem się dobrać tutaj takie maszyny, by można było zrobić wszystkie grupy mięśniowe pod różnymi kątami. Każda z maszyn jest przeze mnie skrupulatnie testowana, dobierana pod moje uwagi, przerabiana pod moje uwagi. Także generalnie jest to wszystko zrobione w taki sposób dokładnie, jak ja chciałem, żeby było. Chodząc na inne siłownie zawsze widziałem jakieś niedociągnięcia przy maszynach. Czy to przy ustawieniach, czy przy kątach, czy w szerokości platformy, przeróżne rzeczy. U siebie starałem się to zrobić w taki sposób, by nie było tych niedociągnięć. Co mogę powiedzieć jeszcze? Chciałem Was zaprosić na stronę internetową www.olimpiaolsztyn.pl, na której będziecie mieli wszystkie zdjęcia, Pokazane szatnie oraz to, jak wygląda cały klub. Czynny jestem od godziny 8 do 22 w tygodniu, w soboty od 10 do 18, a w niedzielę od 10 do 14. Można też zobaczyć różne informacje na moim fanpage'u na Facebooku, wpisując Olimpia. Będziecie widzieli wszystkie informacje. Serdecznie Was zapraszam, służę Wam swoim doświadczeniem, swoją radą oraz tym, byście mogli zrobić tutaj jak najlepszy trening. Dziękuję ślicznie.